Uwaga, towarzysze, bracia i siostry, dlaczego zresetowaliśmy kampanię na tym modzie? Ponieważ jest to mod beta, że tak powiem, bardzo mocna i bardzo szybko się zaczynała tam wojna, nie byliśmy w stanie zrobić dobrego orka, który będzie w stanie wyruszyć na Minas Tirith, czy tam Minas Tirith i tak dalej. Jeżeli ktoś to ogląda na kanale Kałach Wody, Kałach Live, gdziekolwiek, gdzie to oglądacie na YouTubie, to zostawcie tym kanałom szotującym łapkę w górę, to oni wam będą przerzucać więcej rzeczy z moich streamów, bo ja się już szotowaniem i przeklejaniem jakichś takich rzeczy kompletnie nie zajmuję. Docencie ambitnych twórców tworzących content ze mną, który możecie oglądać. I uwaga, mam tu zapisane na kartce, co będziemy robić. Wchodzę na początku w Options, wchodzę w Lord of the Rings i zmieniłem daty z moi drodzy, żeby najwcześniejszy atak Isengardu zdarzył się 120 dni po rozpoczęciu, a najpóźniejszy 220. Więc tak to będzie wyglądać i będziemy jeszcze podnosić rzeczy, w sensie dostawanie expa, będziemy podnosić, drogość jednostek będziemy obniżać, żeby te trolle nas nie ruszyły i tak dalej, ale to zresztą zaraz zobaczycie. Enter the Age of Man. Czekajcie, wezmę orka. On musi być ork taki, wiesz. Nie, no tu musi być tak. Czekaj. Może być. Bierzemy takiego wielkoluda? Takiego wielkoluda orka. Oczywiście włosy mu usunę, żeby był łysy. Nie wiem, to jest taki wilk, pies? Cholera wie, co to jest. To mi się podoba, dobra, wybieram to. Select your family name. Panowie, jaka będzie mojej rodziny? Tępi. O, będą tępi. Tak się to będzie nazywać, a to będzie Lukasz. Kasz. Lukaszog. To będzie tak orkowo brzmiało, Lukaszog. Tutaj oczywiście Combat AI Challenging, tutaj Auto Allocate Clan Members i tylko żeby był właśnie recruiting i to wszystko perfekcyjnie. Boom! Stary, gotowy ork. Oby tylko działało, tak? Oby tylko działało, byłoby fantastycznie. Mam 4000 na start. Zaraz zobaczymy, co z tego zrobimy. Recruit Troops. Oczywiście nie biorę trolli, biorę podstawową tą. Właśnie, miałem ustawienia ustawić. Poczekajcie chwilę. Mam to wszystko zapisane na kartce, moi drodzy. Co mam tutaj zmienić? Renomę mam dać razy 5. Dobra. Influence mam dać razy 5. Co to jest jeszcze? Experience mam dać multiplier razy 10 dla mnie. Trupa podwiększę do 3 może, niech będzie. I miało to być Wages, czyli tu miało być ustawione 50 i tu miało być ustawione 50. I na takich settingach powinno nam się udać przetrwać, co nie? W razie czego. Więc na takich settingach powinno nam się udać żyć. Polearma weźmy oczywiście tu, leadershipa, two-handeda, cokolwiek. Mam 5 ludzi, tu jest turniej, oczywiście na niego nie wyrąbię się. Na razie postaramy się zrekrutować jak najwięcej takich ludzi.
Jak najwięcej, w sensie ludzi, no orków, nie? Jak najwięcej jedzonka. Dobra. I wszystko jest ustawione teraz powoli, więc ten nasz ork powinien sobie bardziej poradzić. You gained skill in leadership. Widzisz, 38 ludzi jest i to są kryminalsi. Powiem tak szczerze, będzie problem z nimi wygrać, nie ukrywam, ale chciałbym ich napaść, bo sądzę, że dostanę dużo expa z nich, więc poczekajcie. Recruit troops. Trolli nie wezmę. Mam 18 ludzi. Myślicie? Czekaj, idę jeszcze po więcej. Idę jeszcze po więcej, żeby ta bitwa to była bitwa taka naprawdę bitwa, bitwa. Dobra, zobaczymy. Teraz ich napadnę. 38 kryminalsów. Boże, to musi wyjść.
We're just home.
Bo oni są słabi. Siema, misiek. Dobra. I teraz tak, poczekajcie, wyślę moich wargów do akcji już. Boże, jak ten mod pięknie wygląda i te orki. Muszę tylko nabić level, nie? Zrobimy ich na shield wallu, nie? Niech moi ci atakują. O, ich jest dużo. Ojejku, dobra. Panowie, muszę nabić level na tej bitwie i to taki konkretny. Więc muszę tutaj moich ludzi trzymać. Mam nadzieję, że oni się utrzymają tutaj bardzo dobrze, a ja muszę się postarać coś uderzyć, wiesz, takiego konkretniejszego, żeby nabijać poziomy. Dobra, w tych luterów to jeszcze jakoś się bije, ale... Dobra. Pięknie, dobra. O Boże, ale ta kampania siądzie, ja to czuję, stary. Ja to czuję, że ta kampania będzie koks, jak się tak szybko wyekspimy i wreszcie ruszy Isengard i ruszy Mordor. Ja pitole. Dawać, panowie. Pięknie. I muszę pamiętać, żeby tej broni nie rezygnować z niej, bo ja w poprzednim ranie zrezygnowałem Orka Luk'asha z tej broni i później żałowałem, nie? Później bardzo mocno żałowałem, bo się szybko gra rozpoczęła. Dobra, pięknie. Przemiażdżeni zostali. Easy. Wytniecie ich wszystkich. To będzie nawet wygrane, nie? Chyba już. Pięknie. I uwaga, dostaliśmy 20 renomy. Okej, no nie było źle, że tak powiem. Fajnie szybko jednostki podekspiły i już dostałem pierwsze itemy z tej bitwy. Zobaczymy, jak tam z levelowaniem na expie razy 10. No, dostałem dużo rzeczy, więc fantastycznie. Panowie, teraz to jest ta kampania, będziemy w stanie się fajnie wyekspić. Ja to czuję, nie? W kościach. Ja to czuję, że to jest ta kampania, że będziemy w stanie się fajnie wyekspić, stary. 3 combat movement speed plus wezmę hit pointsy. Chance of dismounting, knocking enemies niech będzie. Czekaj, back thrust? Dobra, może być. Plus 10 thrust damage with polearms, swing speed oczywiście i mamy 3T, więc dodajemy mu oczywiście do mocy i dodamy scouting 1, dobra. 7 leveli, no właśnie o to chodzi, nie? Żeby wbić jak najwięcej, stary. O to właśnie chodzi, żeby wbić, bo tutaj bardzo szybko się zaczyna wojna cała o Śródziemie i walka o Minas Tirith i to wszystko. Więc ja muszę być do tego czasu fajnie wyekspiony, nie? Fajnie zrobiony, fajna zbroja, fajna kasa. Wiesz, o co chodzi.
Dobra, we need to fight, send troops. Dobra, to mogę na automacie. Pięknie, seks. Tylko muszę to później zebrać, kurde. Turnieje na razie nie są dla mnie, więc można o tym zapomnieć. Kompletnie. Czekaj, wejdźmy do trade'a i zobaczmy, co tu jest z jedzenia. Dobra, wszystko sprzedajemy. I musimy tutaj sobie w pewnym momencie kupować, moi drodzy, Mordoru, tylko że tu są one-handedy Mordoru, nie? One-handed sword i one są bardzo słabe. Tu mamy Polarma czwórkę, więc ta halabarda będzie dobra. Zuruk de Hilis. Czekaj, kim ty jesteś? Scoutem jesteś dobrym. 75 scoutingu masz. Poczekaj, a ile byś ty mnie kosztował, jakbym cię chciał wziąć? Aha. 400. Powiem tak, może to jest błąd, ale wziąłem sobie gościa, który będzie dobrym scoutem. Bo ja mam się... Aha, on jest gówno scoutem. Nie, on jest o wiele lepszy ode mnie. Dobra, niech on będzie scoutem. Wziąłem sobie typa do mojego party, który będzie scoutem. Ty, ale poczekaj. Czy ja się nie wycwaniłem? Rusty Iron Spata. On tutaj nic nie ma. Dobra, tragedia. Myślałem, że go okradnę. Chyba że to znak na nich się rzuci, to ja bym wtedy z nim się rzucił, z to znakiem, nie? O, pięknie, patrz. Benz, ja z to znakiem się rzucam i dzięki temu mogę zebrać expa. Tak? Coś tam dostanę.
Your help was most welcome, stranger.
Patrz.
Can I learn?
Chłopie, patrz, jakie tu są postacie. Dlatego musiałem zwiększyć XP-ki, dlatego musiałem zwiększyć wszystko, bo inaczej bym był w dupie. Kompletnie. Inaczej by była totalna tragedia, nie? Muszę jak najszybciej wbić. Mam już pierwszy poziom klanu, więc mogę mieć tych ludzi 58 pod sobą, więc już będziemy mogli coś zwerbować. Normalnie, gdybym nie miał Garrison Wages ustawionego na minus 50, to moi drodzy, już bym prawdopodobnie zplajtował tak kompletnie, nie? Już bym w sensie się skończył. I to tak totalnie. Dobra, pojeździmy sobie po mapie, jeszcze poszukamy tutaj Escape Slave znowu, ja pierdzielę. 85, niestety nie damy rady. Bo ja wiem, że Escape Slaves są silne tutaj. Musimy poszukać jak najwięcej tych takich, wiecie no. Bierzmy tych najsłabszych ludzi do swojej armii. A courier has message from the Ulgric, chieftain of Isengard. He is offering you contract as mercenary. Czyli gościu, który z Isengardu proponuje mi kontrakt najemniczy, ale mało płaci. Wiecie co? Spróbujemy. Co innego mam do stracenia? Wiesz, o co chodzi? Co mam do stracenia? Wziąłem się jako najemnik Isengardu. A gdzie jest Isengard? Poczekaj. Tutaj. A z kim ma wojnę Isengard? Ty, a wiecie co? Wyjdźmy spoza... Wyjdźmy po prostu, wyjedźmy. O, Stewart pięknie już się jeden ulepszył. Minus 5 wages. Oczywiście, że tak. Charming, oczywiście, że tak. I kolejny punkcik. Perfekto. Wyjedźmy spoza Mordoru. Postarajmy się wyjechać spoza Mordoru. Może tam spotkamy jakichś wojowników. Wiecie, o co chodzi? Takich, wiesz, bandytów. Co nie?
Na razie nie wygląda to źle pieniężnie. O, Haradrim Riders, 16 ich jest. Kurde, chyba ich powinienem napaść, prawda? Tych Haradrim Ridersów. Okej. Czy ja ich dogonię? Dogonię ich! Okej. Moi drodzy, powiem tak. Historia Luk'asha będzie zawrotna. Ale jeżeli mogę ich zaatakować, to sądzę, że powinienem. Do przodu, moje orki, atakujemy. Dobra, do przodu, bracia. Dobra, zawsze jakiś damage zadamy. O to chodzi właśnie. Żeby tego pole arma zwiększać. I tu handeda powoli. Ty, ale ładnie. Wręcz przepięknie. Jak oceniasz moda? Czy opłaca się pobierać? No mi się bardzo podoba. Tylko musisz sobie takie ustawienia, jak ja, zrobić w tym modzie. Bo jeżeli tego nie zrobisz, to cię ominie cała wojna Mordoru z Minas Tirith i z Gondorem, nie? No i perfekcyjnie, panowie. Ale mamy kozak klan już. Będą zapisy na YouTubie? No pewnie, że tak. Dobra, jakaś kaska wpadła. Uuu, panowie, czy my możemy się ubierać w haraldowe rzeczy? Bo to są rzeczy z Haradu. Czy my się możemy w nie ubierać? Czy my po prostu jesteśmy głupi ork, my nic nie wiedzieć, my nic nie robić i szukamy tylko rzeczy mordorowych? Czy tymczasowo możemy się ubierać? Bo się zastanawiam, bo to jest, zobacz, 1400 glowsy, chłopie, nie? Naprawdę by było koks. Czekaj, pojadę do East Osgiliath? Nie, bo to lorowo się będzie psuć. Jedziemy do Minas Morgul i spróbujemy sprzedać tych gości, dorekrutować jeszcze troszeczkę orków, co nie, do naszego gangu. Ransom your prisoners, trade, sell everything, dostanę 2800. Czy mógłbym coś kupić? Mordor, Uruk Sword. Ale to są one-handed. I to jest problem, że to everything is one-handed, you know what I'm saying? Everything is one-handed. Co nie? To wszystko jest one-handed. Ja potrzebuję rzeczy two-handed. Co nie? Więc to jest troszeczkę problem. Oczywiście pięknie Athleticsy, minus 15 armor weight, weapon handling while on foot. Tak, to chcę. To chcę definitywnie dwójeczkę. Pięknie, furię. Ty, właśnie orków mieliśmy wziąć. Mamy 4000. Nie będę brał trolli, tylko będę brał normalnych, takich zwykłych orków, bo my po prostu będziemy masą zalewać moich przeciwników. Wezmę jeszcze tutaj tego nie. Wezmę ciebie. Wiesz co, wezmę może trochę pieniążków, chociaż niech to będzie coś takiego. 82 ludzi. Jakbym ich napadł, to bym chyba wbił 8 leveli. W Isengardzie powinny być dwuręczne. Czapi! No i ruszę do Isengardu, zaufam twojemu komentarzowi, kolego. Czekaj, czy ja mam dalej kontrakt? Tak, mam dalej kontrakt w Isengardzie. Dobra, więc ruszymy po troszeczkę jedzenia. Tak naprawdę. Recruit troops. Weźmiemy, bierzemy te najsłabsze jednostki oczywiście. Mogę mieć 80 ludzi pod sobą.
Przed wyruszeniem do Isengardu. Muszę trochę jedzenia kupić, wiecie, na podróż, bo to długo zajmie. Dobra, biorę najsłabszych orków, oczywiście. Buy products, weźmie to i to. Dobra. I teraz lecimy do Isengardu. Dosłownie lecimy na podróż do Isengardu. Mam 61 ludzi. Patrz, już biłem riding skill. Tylko nie wiem, czekaj, czy ja bym chciał ich ulepszyć? Mam 21 tysięcy. Nie, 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 nie. Co jest? Mercenary contract. Ile ja pieniędzy zarabiam? 2000. Co jest? XD. O, Haradrim Raiders. Trzeba ich napaść. Gossip on the Gandalf the Grey visit Bag End. Okej, to dobra, moi drodzy, dzięki temu powolniej się wszystko dzieje. Gandalf jest w Bag Endzie już, nie? Będzie rozmawiał z Frodo i tak dalej. Więc już się fabuła zaczyna, nie? Fabuła już się zaczyna. Stary. Ty, ale ja chyba mi się podrósł... Patrz, mi chyba podrósł kontrakt, bo ja mam większy level i zarabiam więcej pieniędzy. Teraz. Mam więcej ludzi pod sobą, więc on mi też więcej płaci. Ja muszę też się zapytać, gdzie mogę zdobyć, jeżeli ktoś z was się orientuje, gdzie mogę zdobyć warga, bo ja sądzę, że ja powinienem być orkiem liderem właśnie na wargu, nie? Jeżdżącym, zaklętym, nie? Wiesz, o co chodzi? Że ja powinienem na wargu jeździć. Zarabiasz więcej, bo masz więcej influence'a, zarabiasz 90 za każdy punkt influence. O kurde, no to to mi się podoba, stary. To to mi się podoba. I jeszcze polearm, fantastycznie, moi drodzy, ekspię sobie teraz, więc jest jeszcze lepiej, stary, nie? Wiesz, co chodzi? Najważniejsze, żeby nie zginąć. Tam kit w rany. Najważniejsze, żeby nie zginąć i jeździć na koniu, rozumiesz? Żeby ten koń wbijał poziom też. W górach, ale w których górach mogę warga zdobyć? W jakich górach? W których górach? W jakich górach? Bo niekoniecznie wiem, o czym mówisz. Nasi ich zmiażdżyli, zostało 4 łuczników. Albo będą strzelać do mnie, albo tam. Zobaczymy. Dobra, jeden leży. Dobra, jadą już moi, pięknie. Coraz lepsze armię mam. Oj, oj, oj. Zaraz cię zestrzeli. Nie, no spokojnie, wszystko pod kontrolą, zero śmierci. To jest kampania, nie? Spokojnie. Pięknie zmiażdżeni, o to chodziło. Widzisz, i taka gówno bitwa zawsze mi daje renomę i influence. Wiesz, o co chodzi? I to jest fantastyczne, bo dzięki temu mogę na przykład użyć pieniędzy i ulepszyć moich ludzi. Upgrade to Orc Warrior. Czy ja bym chciał Orc Warriora robić? Poczekaj, w co ja upgrade'uję? Tego biorę, bo on jest najlepszy, ten marszałek. Orc Warrior. Nie, wezmę tędy, pójdę. Okej, to, to i to. Pięknie. Upgrade'uję za 3000 moich ludzi. Mam fantastyczny miecz. Fantastyczny Harad Groves, ale tego nie potrzebuję. I dobrze, moi drodzy, czy ja wbiłem coś jeżdżenie na koniu? Pięknie, no to konik wbity. Charge the maneuvering. Maneuvering, proszę bardzo, 20 hit points, oczywiście, że tak. I polearma jeszcze wbiłem jednego. Military recruitment, hit points, niech będzie. I leadership.
Okej. Moi drodzy, ruszamy teraz do Isengardu. Ogólnie, ruszamy teraz na Isengard. Jesteśmy najemnikiem Isengardu, więc tam się udamy, bo tam też widz poinformował mnie, że będę mógł mieć tam broń dwuręczną, więc to mogłoby być nawet fantastico, nie? Wiesz, Recruit Troops. Okej, czy są Uruk-hai? Nie, tu jest... Okej, jest Isengard Ortag Chosen, później masz Ortag Guarda, później masz Wardena i później masz Bodyguarda, okej. Ale jacy oni są drodzy. Jezus, ale powiem tak, czuję, że warto, nie? Czuję, że warto zapłacić troszeczkę więcej pieniędzy, stary, za tych ziutków. Czuję, że będzie warto ich posiadać w armii. Tym bardziej, że zarabiamy... O, influence mi się skończył, to już nie zarabiamy. Zobaczmy, cóż tu się dzieje. Czy mogę tutaj coś zrekrutować? Riding Camp. Tu jest pełno orków. Uruk-hai Recruit. Aha, i to można awansować Uruk-haie na te finałowe. Okej, dobra, to widzę, że Isengard tu też ma naprawdę niezłe jednostki. Ja bym nie chciał kusznika mieć oczywiście. Buy products, grain, butter, cheese, bardzo proszę, cheese. Okej, wejdźmy do Isengardu, może będziemy w stanie coś sprzedać. Tavern, okej, tu jest Fleeing the Silent, Recruit Troops, to nie mam za bardzo jak. I sprzedajemy wszystkie itemy. Dobra, trzeba, moi drodzy, teraz tak, chłopaki, jeżeli ja jestem najemnikiem Isengardu, no to tutaj wojny są oskryptowane. Musimy postarać się połapać, że tak powiem, jakichś bandytów jeszcze. Mamy 30 tysięcy, więc jest fantastycznie. Ja tu szukam bandytów. O, co to, kim to jest? Dumelding Raiders. Czyli to są jacyś, kurde, chyba ci. Dulmending Raiders, nie za bardzo kojarzę. The Ranger in the North, led by Strider, confirms lighting of the hooded shadowy figures. Moi drodzy, to jest ten moment w serialu, gdzie Aragorna nam przedstawiają. To jest ten moment w grze teraz, że pojawia się Aragorn, prawda? Steward plus Daily Experience, tak. Teraz, moi drodzy, misją jest taką, że musimy nauczyć się, moi drodzy, bronią dwuręczną walczyć się musimy nauczyć. Bo mamy wyekspiony polearm praktycznie na full, ale musimy mieć dwurękę, musimy mieć ten miecz dwuręczny, więc jadę tam z powrotem, gdzie byłem, prawda? Tutaj był właśnie hideout i będę się starał go napaść z moimi orkami, nie? Ten hideout. Go zmiażdżyć, ale zobacz, ile tu jest ludzi. XPP. Ewer Deserters. Ewer. To są kawalerzyści, to ich nigdy nie dogonię. Dobra, poczekajcie, bo ja muszę wziąć... Dobra, biorę tych orków, bo oni są kurka najlepsi, nie? Oni są kozaki. Dobra. To CK3 jest chyba też mod? Tak, ale myślę, że ktoś by to obejrzał. Wiesz, tutaj zobaczcie. Okej, dwuręczny miecz, zobaczmy. Ło kurde, jak ja już miotam. Dobra. Moi drodzy, dobra, poczekajcie, pokażcie mi tych orków, jak wyglądają. Dobra, są jedni z lepszych orków moich. Ja pierdzielę. Nie, no to już jest elita orkowa, chłopie. Mordor Black Numenorian Marshal, czyli to mam lepszą ekipkę, nie?
Ja mówię wam szczerze, że ja no mi się... Dobra, muszę dwurękę ćwiczyć. Zobaczymy. Pięknie. Zgładzić go. Za mną. Ilu ich jest? 12. Dobra, to ja was wyślę do przodu, a ja sobie pójdę powalić tamtych typów, nie? Wylećcie tam do środka, dacie radę, nie? Tych rekrutów to powinienem pobić chyba. Ale mało, mało hitków oddałem. Moi ludzie teraz idą sami wybić to. Więc ja muszę czekać bardziej, nie? Tutaj. Bo tu będzie pojedynek. No, powiem wam szczerze, że wyglądam majestatycznie, jak prawdziwy ork. Łukasz gained the skill point Tactics. No i perfekcyjnie. Kazałem im na loose formation szarżować, żeby ich zmietli z powierzchni ziemi, nie? Dziwne, że jak bijesz enemy, pokazuje jako friendly fire. No, stary, to jest dopiero jakaś beta, beta w ogóle. Powiem ci tak, ja i tak doceniam twórców tego moda. Już ci wytłumaczę dlaczego. Bo oni wypuścili moda takiego, który jest grywalny. On nie crashuje, nie wywala, nie psuje się, możesz grać. Kumasz, o co chodzi? A inni twórcy modów wypuszczają mody i o gówno, jak ci się zepsuje kampania, to mamy cię w dupie. Chłopie.
You cut quite a swath through my men.
On chce ze mną duel, ale ja się nie dueluję z brigandami.
Damn you. How about we settle this? One.
Znam, że bym przegrał, ale jak najwięcej dwuręką hitków muszę zadać, nie? Dosłownie. Ale ci ludzie z Numenoru wykokszeni, oj, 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 oj. Wy nie rozumiecie, jak ja bardzo jestem podekscytowany. I to mówię wam całkowicie szczerze. Bo dla was może LOTR tyle w życiu nie znaczy, ale dla mnie Władca Pierścieni to jest naprawdę kultowy film z kultowymi przesłaniami na życie, na który warto popatrzeć. Renoma, Influence, dziękuję bardzo. Wyczyszczeni, Sibos Rider, oczywiście cię biorę i co to jest? Zobacz, Balanced, wow, ale się kasy dorobiłem. Rohan Horse Armor. Wiem, że to jest głupie i nie powinienem tego używać, ale tego używam tylko i wyłącznie dlatego, żeby wbijać poziomy. Rozumiecie? I to wszystko. Później będzie totalne lore Minas Tirith. Leadership mi się wbił. To? O, tu... No i mamy two-handedzik, chłopie. Handling two-handed weapons, 30 damage to shields with two-handed weapons. To shields niech będzie. 10% damage with axes, swing speed, swing speed. Chociaż nie. Wolałbym wziąć to i jedynkę. Plus 5 experience infantry in your party for each kill you. Plus niech będzie to. Plus 50 damage weapons with 200 weapons, 40 damage to shields, niech będzie to. Dobra, perfekcyjnie, jeszcze one-handeda sobie tutaj dupnę. Miałem tam jeszcze leadershipa, tak? Z tego, co widziałem, więc weźmiemy to. Perfekcyjnie. Save'ik. Perfekto. Mamy pieniążki, mamy morale, jesteśmy najemnikiem Isengardu. Ty, panowie, a czy ja nie powinienem odejść z Isengardu przed wojną?
Tak szczerze, bo nie ukrywam, że to chyba trochę gówno, bo ja bym chciał pokłonić się mojemu największemu lordowi, największemu Sigmie, czyli Sauronowi. Chciałbym dosłownie zrobić, że tak powiem, loada Sauronowi, nie? Tak naprawdę. Ale no, stary, póki jestem w Isengardzie i zarabiam pieniądze, zobacz, że zarabiam 800 dukatów na plus. To po co odchodzić i tracić kasę? Wiesz, co chodzi? Mi się wydaje, że powinniśmy troli troszkę. Jezus, jak to można scrollować, ile masz jednostek? Ja pierdylam, co? Chłopie. Ja pierdylam, nie? Czekaj, może bym trochę mułów wziął do armii. Żeby one mi i jakichś workhorse'ów, nie? Workhorse, tak. Jakieś stare konie. Dobra, moi drodzy, trzeba podjąć męską decyzję. Mamy 35 tysięcy. Chłopaki, w górach można kupić, w sensie, jakbyście mnie pokierowali, to tutaj mamy... Właśnie, pokażę wam mapę, jakby ktoś z was nie widział. Tutaj wiadomo, te Imperia Południowe i tak dalej. Tutaj mamy resztę. Tutaj mamy też, moi drodzy, miasteczka, wszystko. Tutaj jeszcze nie ma chyba tej kopalni, tego wielkiego miasta krasnoludzkiego. Tu mamy, moi drodzy, Gobel Meuli. Tak to wygląda. Tu jest Sun i tu jest, moi drodzy, Gondor, wszystko. Chłopaki, mam... Chciałbym się spytać, Gundabad to będzie gdzieś na północy. Ale no to nie wiem, czy tu jest Gundabad. Jest Mount Gundabad, czyli tutaj mógłbym... Wow, ej, powiem wam... Gundabad? Ja pierdylam, ja nie wiedziałem, że to jest w tym modzie. Ludzie kochani. Gundabad Fortress. Mount Gundabad. Dobra, powiem tak. Jadę na północ. Mam to w pipie, nie? Jadę na północ szukać tego do ujeżdżania, jak on się tam nazywał. No wiecie, o kogo mi chodzi. Stewart, plus minus 10 plus, plus, tak, food, food, food. Zobaczmy, co to będzie w Dol Guldur Fortress. Boże, wyobrażacie sobie wziąć armię i tutaj przyjechać, to oblegać, chłopie? Kalmul the Easterling, o Jezus!
Now then, come no closer.
Chłopcze, ja pierdylam.
Converse, one cannot be too cautious. I would ask you for your name.
Jezus Maria, niech oni robią tego moda. Chłop ma 1000 ludzi w armii. Infantry Range, Cavalry, Horse Archer. Chłopie, wyobrażasz sobie grać pełnoprawną kampanię, powiedzmy, Gondorem i razem z Aragornem, to jest główny Nazgul, no, razem z Gondorem wybijacie Mordor, zdobywacie Minas Morgul, niszczycie całą armię Saurona, później Isengard, a później udajecie się na północ, dokonać szturmu na Dol Guldur Fortress. Chłopie, masz 3000 ludzi i szturmujesz tym mostem, idziesz ze swoimi taranami, chłopie, i ja pierdylam, no nie mów mi, że to nie byłoby podniecające nawet. Człowieku, nawet mi tak nie mów. Czyli udajemy się jeszcze na północ, tak? Wyżej. No dobra, udajemy się jeszcze wyżej na północ.
Pierwszy Mount & Blade był wydany przez Paradox. Okej. Nie rekrutuję nikogo, ulepszamy ludzi. Mamy potężną armię, bo nigdy nie wiem, co mnie spotka. Boże, jak ten mod chodzi jak złoto, chłopie. Dobra, czy mogę tu wjechać do tego miasta? Pokaż mi to. Do tej fortecy. Ty, co ty gadasz? Można podejść i można se siedzieć w tej fortecy. To jak to nie wjedziesz tam? Przecież normalnie jak tu są normalnie NPC-ki, to się normalnie życie toczy, chłopie. Mount Gundabad. Patrz. Jak tu normalnie to... Zobacz, trolle można rekrutować jednostki? Stary, to normalnie miasto działające, żyjące swoim życiem, chłopie. XD. Boże, jakie to są itemy w tym Gundabadzie. Patrz, Riget Great Saber. Mirkwood Sword, Two-Handed Cleaver. Numenor, Numenor, Bearded Axe, Numenor, Numenor, Numenor. Rohan, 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 Rohan. Wow. Nie no, poczekaj. Ja pierdzielę. Uff, ale pancerz to jest elficki, nie? Ja pierdzielę. Czegoś takiego elfa grać? Boże, przecież to perfekcyjnie to wygląda, chłop. Patrz, jakie to są pancerze. Jezus Maria, chłopie. Chłopie. Przecież to tak git wygląda. Dobra, powiedzcie mi, czy tu jest Rune Horse Armor. Ej, moi drodzy, nie ma wargów. Nie ma wargów w Gundabadzie. To gdzie ja mam dorwać tego? Gdzie ja mam dorwać warga? No nie ma wargów, moi kochani. Człowiek chce kupić warga, a nie może. Totalnie się nie orientuje. Assistant of the Prancing Pony in Bree recalls the terrifying moment of two figures dressed in black raided the rooms as I get. A, to pamiętacie tą scenę, co weszły Nazgule, że tak powiem, weszły Nazgule do tego, co oni niby spali i tak mieczami walili w te puste łóżka, bo ich Aragorn uratował? Czy ktoś z was kojarzy tą scenę z Lotra? To to właśnie się teraz wydarzyło w grze, więc jesteśmy już, moi drodzy, bardzo blisko wojny totalnej, nie? Za niedługo prawdopodobnie Sauron ruszy. Dobra, no to powiem tak, no niestety tutaj nie ma tego, więc ja wracam na razie do Mordoru. Troszeczkę sobie pozwiedzałem, więc fajnie. Jedziemy teraz do Mordoru z powrotem.